Dzień dobry kochani, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na przesłaniu anielskim w poniedziałek dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rozpoczynamy nowy tydzień i wybieramy sobie pierwsza grupa żółty kamień i druga grupa biały kamień. Zobaczymy, co tutaj anioły chcą dopowiedzieć do tej energii dnia. A na dziś mamy runę Raido, a więc energia, która będzie nas motywowała do działania, która będzie przyspieszała pewne rzeczy, które były w zatrzymaniu, a więc ruszą do przodu pewne sprawy. Super też czas i przynoszący też zmiany w naszym życiu. Możemy coś kupić wartościowego do domu, możemy rozpoczynać coś nowego, może jakieś nowe pomysły, może nową pracę. Jest to energia ruchu, działania, będzie nas pchało do przodu. Warto wykorzystać tą energię, kochani, dziś też na tworzenie czegoś, czy to z partnerem, z mężem. Zapraszam, kochani, na playlistę Runa Dnia, a tutaj patrzymy. Jeżeli wybrałeś żółty kamień, to przekaz dla Ciebie. Hojność. Hojność to wielka zaleta duchowa, oznacza radość z pomyślności innych, nawet gdy Ty sam nie masz czego świętować. To stan umysłu, dzięki któremu dajesz z radością, nie oczekując niczego w zamian. Wyciągnięcie tej karty stanowi zachętę, abyś był hojny i oznacza, że jesteś już gotów, by aspirować do tej szlachetnej cechy. Anielska mądrość zachęca, byś ofiarowywał siebie samego swobodnie, otwarcie i z miłością. Za hojność czeka cię wielka nagroda, ponieważ wszystko, co rozdajesz ze szczerego serca, wraca do ciebie po wielokroć. Dokładnie tak jest. I afirmacja: moje serce jest hojne. Archanioł Michał, twój dom jest chroniony przez anioły, więc nie obawiaj się. Archaniele Michale, dziękuję, że strzeżesz mojego domu i jego mieszkańców. Proszę cię, abyś wysłał anielskich strażników do wszystkich okien i drzwi, aby strzegli ich bezpieczeństwa. Dziękuję za czuwanie nad moimi finansami, a więc tutaj Archanioł Michał wspiera. Kwarc dymny. Oczyszczanie tego, co negatywne. Uwolnij negatywność z siebie i swojego otoczenia. Dokładnie tak, kochani, ta zmiana. Może uwolnisz właśnie to poprzez zrozumienie, poprzez akceptację. Nawołują aniołowie tutaj. Sonia, przynoszę Ci wiadomość od ukochanej zmarłej osoby. Jestem szczęśliwy i spokojny, bardzo Cię kocham, proszę nie martw się o mnie. Może to właśnie Ty miałeś to usłyszeć. Decyzja należy do Ciebie, podpowiadają tutaj aniołowie. Mówią też o marzeniach, żebyś myślał o rzeczach wielkich, bo istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć Twoje marzenia, więc wysyłaj intencje, bo one będą się manifestowały. Dziś myśl o, tych, o tym, co chciałbyś. Dziś jest Rajdo, taka energia ruszania naprzód i pomyślnego załatwiania wszystkich rzeczy, więc Myśl o rzeczach wielkich i żyj w zgodzie z samym sobą. Taka podpowiedź dla osób, które wybrały żółty kamień, a biały kamień. Poddanie się. Ilekroć sprzeciwiasz się czemuś w twoim życiu, owo coś uparcie w nim trwa. Poproś anioły o pomoc w pozbyciu się sprzeciwu twojego ego, wewnętrznych konfliktów, walki, schematów myślowych, rutyny, by twoje życie wypełniło się prawdą i radością. Poddając się przewodnictwu swojego wyższego ja, zyskujesz całą energię, którą trwoniłeś do tej pory na sprzeciw. Otrzymujesz duchową nagrodę w postaci witalności, wewnętrznego pokoju, harmonii i przede wszystkim miłości. Daj się zatem ponieść nurtowi życia. Odpręż się, dostrój do wibracji, polegaj na swojej intuicji, wiedząc, że anioły zawsze będą cię wspierać. I afirmacja: poddaję się nurtowi życia. Osoba, o której py-, osoba, o którą pytasz, jest godna zaufania, więc jeżeli zastanawiasz się, czy przyjąć kogoś do spółki, czy nawiązać głębszą relację przyjacielską, koleżeńską, partnerską i rozważasz taką opcję, ktoś ci złożył jakąś propozycję, to tutaj Archanioł Michał podpowiada, że ta osoba jest godna zaufania. Dziękuję Ci za pomoc w podtrzymywaniu mojej wiary w to, że potrafię otworzyć szerzej serce w związkach. Jestem wdzięczny za opiekę oraz gwarancję, że otaczają mnie tylko ludzie godni zaufania. Radochrozyt. Bo, y, bądź dla siebie delikatny. Dużo przeszedłeś i potrzebujesz czasu, by uleczyć i odzyskać zdrowie, a więc takim zrozumieniem podejdź do siebie. Franceska. Czego teraz pragniesz? Wyobraź to sobie, a twoje marzenie się spełni. Negatywne myśli zahamują twój rozwój, więc tutaj uważaj, bo te myśli będą się manifestować dzisiaj u ciebie i to bardzo intensywnie, więc myśl tego, to, o czym chcesz, czego pragniesz, tak? A nie przyciągaj, nie myśl o brakach. Okazja, jakaś tutaj okazja dla osób, które wybrały biały kamień, się dzisiaj pojawi, a więc oczy dookoła głowy, kochani. I pomoc. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym, więc jeżeli z czymś sobie nie możesz poradzić, potrzebujesz też trochę więcej informacji na jakiś temat, to warto zwrócić się do kogoś o pomoc. Rozkoszuj się życiem, a więc tutaj też wprowadź troszkę radości, troszeczkę luksusu, może kup sobie coś, energie tutaj podpowiadają anioły, <laughs> żeby się porozkoszować troszeczkę. Nie tylko obowiązki, nie tylko tutaj e, spięcie i działanie, żeby e, tak, e, krok po kroku, ale też i żeby była ta równowaga i harmonia w twoim życiu. Przepięknego tygodnia, przepięknego poniedziałku, kochani. MiMeRuna.